No jest od strony biodra, jest piękna, piękna słoninka. Można powiedzieć, to już jest jak na wagę złota. Są koneserzy. Ja osobiście całe życie jem tą słoninę. Nic mi nie jest. Proszę zobaczyć, jaki schabik. Nie za wielki, nie za wielki, ale słoninka w słonince, białe mięso, różowiutkie, nie ma nic ciemnego. Coś pięknego. No i taki kawał słoniny, co już teraz niespotykany jest. Niespotykany. Będzie, pójdzie sobie na haczyk. I ta słoninka będzie peklowana, delikatnie wędzona, tak jak i ta, o, obok tej zawiesimy. Proszę zobaczyć, jaka słonina piękna. Kto teraz taką słoninę ma? Nie ma. No. Czosnek, karkówkę zaraz wyluzujemy ładnie. Gdzie to jest? Proszę. Całą nogę, o. Można powiedzieć, jest cięte od piątego żebra, a jakie ciężkie, jakby pół świni było. Jakby pół świni było. Proszę bardzo. Tak. Przede wszystkim robimy ze świeżego, nie z odparowanego. Bo wtedy w kiełbasie galaretka podchodzi, a jak odparuje, galaretki nie ma. No, podwiarkę do gotowania. Jeszcze pójdzie. Jeszcze pójdzie.
Będziemy robić galaretę razem z... No to kurde. No. To wanienka zaś. Akurat wymoczymy, porąbiemy i Kacper będzie galaretę robił już. Do słoików, do słoików. No jest tłuszczu dużo, ale o to chodziło. O nic innego, bo to świnia była celowo chowana na tłuszcz. A z łopatki łopatka, karczek, obrzynki od szynki, bo szyneczki ładne porobimy z tłuszczykiem. No zrobimy kiełbasę. Zrobimy kiełbasę. Tą błonę wycinamy, o. Kości idą do gotowania, do pasztetu, także nie zależy nam, żeby były czyściutko wytrybowane, bo chcemy odzyskać troszkę mięsa do pasztetu, do gotowania, także nie golimy, nie ma potrzeby. No, łopateczka gotowa. To od podgardla ładnie pójdzie do pasztetu jeszcze. Zbieramy na pasztet, zbieramy na kiełbasę. Wszystko do wanienki rzucamy, później wybierzemy, będzie kręcona kiełbasa. No wystarczy. Możesz przerwać.